Posłuchajcie to, jak dzisiaj jest cicho w lesie. Zupełnie nic w uszach piszczy. Cisza w tym lesie nieprzeciętna. Dzięcioł gdzieś tam w tle. Siedzę sobie w lesie. Zaraz zrobię sobie gorącej kawy. Ale tak siedzę w tym lesie i mam taką niespokojną myśl. Mamy czasy pandemii, ograniczenia, dzieciaki w domu. Moje dzieci wstają rano 7, 7:30, bo na 8 muszą być przed komputerami. O 8 już siedzą przy komputerach i zaczynają się lekcje. Trwają średnio do 14, 16 godziny. Po 14, 16 godzinie chwila przerwy na obiad, no ale zaraz muszą wracać do komputerów. Siedzą znowu przy komputerach, bo muszą zrobić zadania domowe. I w ten sposób robi się godzina 18, 19. Wiadomo, jakie mamy dni. Ciemno, czarno, już koło 16. Co z tymi naszymi dziećmi będzie? Bo przed nimi całe życie, a oni będą siedzieć przy komputerach od 7 rano do 19 wieczorem, 12 godzin na dobę przez 5 dni w tygodniu. Zdajecie sobie sprawę z tego, co się z nimi zacznie dziać? Dupy im urosną. Krzywdę sobie na zdrowiu zrobią i tyle. Rodzice, wyciągajcie ich, jak tylko jest to możliwe, chociaż na te pół godziny, na godzinę. Do lasu, w krzaki, gdziekolwiek. Tu nie trzeba żadnej maseczki, tu jest świeże powietrze. Poruszają się. Może przy okazji zobaczą żuka w lesie. I apel do nauczycieli. Postarajcie się tym dzieciakom jakoś ten czas zaoszczędzić. Nie narzucajcie im tyle tych zadań domowych. Albo się dogadajcie między sobą, że jeden w poniedziałek, drugi we wtorek, trzeci w środę, a nie, że wszyscy naraz na kupę, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Dzięki wam wszystkim.
Zuczekfilm Studio.